Widziałem wiele spotkań z udziałem El Pietza, ale takiego <laughs> chyba jeszcze nie, panie Sławku. E, ostatnia minuta, która wstrząsnęła tutaj ligą i no, chyba na pewno kantorem.
Tak jest. Tak jest, dokładnie. No, na pewno z przebiegu meczu nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać.
Żeby przegrać.
Wiadomo, no, to jest też bardzo mocna, silna drużyna, czołówka, tak. Takie mecze nigdy nie wiadomo, jak, jaki będzie rezultat na koniec. My się bardzo cieszymy, że zdążyliśmy w półtora minuty doprowadzić się do remisu. Sędzia zakończył mecz, jak strzeliśmy bramkę na trzy trzy. Bardzo się cieszymy. Dopisaliśmy kolejny punkt i zobaczymy dalej, jak się losy potoczą.
Mecz rozpoczął się dobrze, bo prowadziliście, wydawało się, że macie to pod kontrolą.
jeden zero prowadziliśmy, tak, do przerwy. Wynik tutaj może się zmienić w przeciągu, mówię, minuty, półtora, co my zresztą udowodniliśmy w końcówce. Także to jeden zero to jest naprawdę bardzo niepewny, niebezpieczny wynik. Także no, my się bardzo cieszymy.
Powrót króla pomógł, bo wrócił dzisiaj wasz zawodnik po jakimś dłuższym czasie.
Tak jest. Tak jest, no urodziło mu się dziecko, zostawił nas na rok, wrócił, bardzo się cieszymy, pomógł nam Władek Bromirski, popularny Messi. Bardzo się cieszymy, pomógł nam i jest okej.
Nie było dzisiaj Mateusza Pikula, to też wypadek przy pracy, czy dłuższa absencja, czy jakby ta drużyna się trochę też pozmieniała, inaczej wam się grało?
E, czy inaczej? Myślę, że nie. No, Mateusz Pikul e, bardzo duże osłabienie, tak? E, ma kontuzję, nie może jej na razie wyleczyć. Mam nadzieję, że w tych decydujących meczach nam pomoże, że ta kontuzja jednak nie okaże się na tyle groźna.
Remis to jakby, <laughs> no cieszycie się, bo wywalczyliście, wyrwaliście go, ale jakby zdobyliście po punkcie, czy po dwa straciliście? Tutaj walczycie, no za plecami aut jeszcze może się tutaj skok jakiś dokona, no ale walka o wicemistrzostwo trwa ciągle.
E, no auta, auta są poza zasięgiem. E, myślę, że o drugie i trzecie miejsce będzie walka do ostatniego meczu tutaj, tak? Te, te cztery pozostałe zespoły na pewno będą walczyć między sobą e, o wicemistrzostwo i o trzecie miejsce, tak? O, o, żeby być na podium. Myślę, że auta na dzień dzisiejszy e, są poza zasięgiem.